Ryga jest stolicą i największym miastem Łotwy. Riga is the capital and largest city of Latvia. Jest domem dla ponad 600 tysięcy mieszkańców. It is home to over 600,000 inhabitants. To 1/3 populacji Łotwy. This is one third of Latvia's population. Miasto leży nad Zatoką Ryską u ujścia Dźwiny do Morza Bałtyckiego. The city lies on the Gulf of Riga at the mouth of the Daugava River to the Baltic Sea. Osada zaczęła się rozwijać jako ośrodek handlu wikingów we wczesnym średniowieczu. The settlement began to develop as a center of Viking trade in the early Middle Ages. Ryga została założona jako miasto portowe w 1201 roku. Riga was founded as a port town in 1201. Ryga była głównym ośrodkiem Ligi Hanzeatyckiej w Europie Wschodniej. Riga was a major center of the Hanseatic League in Eastern Europe. Swój rozkwit w XIII-XV wieku czerpała z handlu z Europą Środkową i Wschodnią. It derived its prosperity in the 13th-15th centuries from the trade with Central and Eastern Europe. Historyczne centrum Rygi jest miejscem światowego dziedzictwa UNESCO. The Historic Center of Riga is a UNESCO World Heritage Site. Słynie z budynków Art Nouveau i XIX-wiecznej architektury drewnianej. It is noted for its Art Nouveau buildings and 19th century wooden architecture. Ryga posiada jedną z największych kolekcji budynków Art Nouveau na świecie. Riga has one of the largest collections of Art Nouveau buildings in the world. Wynika to z boomu finansowego i demograficznego przełomu XIX i XX wieku, kiedy Art Nouveau było bardzo popularne. This is due to the financial and demographic boom of the late 19th and early 20th centuries, when Art Nouveau was very popular. W centrum Rygi znajduje się również wiele wspaniałych przykładów architektury neogotyckiej, a także średniowieczna starówka. There are also many wonderful examples of neo-Gothic architecture in the center of Riga, as well as the medieval old town. Ryga ze swoim centralnym położeniem geograficznym i demograficznym jest infrastrukturalnym centrum Łotwy. Riga, with its central geographic and demographic position, is the infrastructural hub of Latvia.
Międzynarodowe lotnisko w Rydze, zbudowane w 1973 roku, jest największym i najbardziej ruchliwym lotniskiem w krajach bałtyckich. Riga International Airport, built in 1973, is the largest and busiest airport in the Baltic States. Pojawienie się tanich linii lotniczych w 2004 roku zaowocowało znacznym wzrostem liczby turystów. The arrival of low-cost airlines in 2004 resulted in a significant increase in the number of tourists. Wolny port w Rydze ułatwia transport towarów i pasażerów drogą morską. Riga's free port facilitates the transportation of goods and passengers by sea. Transport publiczny obsługuje duża liczba tramwajów, autobusów i trolejbusów na rozległej sieci tras w całym mieście. Public transport operates a large number of trams, buses and trolleybuses on an extensive route network throughout the city. Międzynarodowy terminal autokarowy w Rydze zapewnia krajowe i międzynarodowe połączenia. Riga International Coach Terminal provides domestic and international connections. Ryga jest również połączona z resztą Łotwy pociągami krajowymi. Riga is also connected to the rest of Latvia by domestic trains. Most kolejowy jest najstarszym stojącym i jedynym mostem kolejowym w Rydze. The railway bridge is the oldest standing and the only railway bridge in Riga. Rail Baltica Warszawa-Ryga-Helsinki to projekt kolei dużych prędkości, którego celem jest integracja krajów bałtyckich z europejską siecią kolejową. Rail Baltica Warsaw-Riga-Helsinki is high-speed rail project aimed at integrating the Baltic countries into the European rail network. Ryga jest jednym z kluczowych ośrodków gospodarczych i finansowych krajów bałtyckich. Riga is one of the key economic and financial centers of the Baltic States. Mniej więcej połowa wszystkich miejsc pracy na Łotwie znajduje się w Rydze, a miasto generuje ponad 50% łotewskiego PKB i około połowy łotewskiego eksportu. Roughly half of all jobs in Latvia are in Riga, and the city generates more than 50% of Latvia's GDP and around half of Latvia's exports. Ryga była od wieków centrum wielu wydarzeń historycznych i miejscem spotkań narodów europejskich i zachowała dowody wpływu Europy na jej rozwój historyczny, granice między Zachodem a Wschodem i skrzyżowanie szlaków handlowych i kulturowych. For centuries, Riga has been the center of many historical events and the meeting place of European nations, and has managed to preserve evidence of Europe's influence on its historical development, the borders between the West and the East, and the crossroads of trade and cultural routes.
Ryga zawsze odgrywała rolę w kulturowym, naukowym, społecznym, artystycznym, przemysłowym i edukacyjnym rozwoju regionu, będąc jednym z największych miast portowych i handlowych w regionie Morza Bałtyckiego, zapewniając tym samym wymianę dorobku cywilizacji zachodniej i wschodniej. Riga has always played a role in the cultural, scientific, social, artistic, industrial and educational development of a region, being one of the largest port and commercial cities in the Baltic Sea region, thus ensuring the exchange of achievements of Western and Eastern civilizations.